Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj taki szybciutki, bo zaraz do roboty jadę. Dzisiaj akurat mam na popołudnie. To zdążę rano coś wam nagrać. Tu jak widzicie, o, wracam z roboty, zawsze psy coś nabroją. Ale na szczęście chociaż tych węży ogrodowych nie gryzą. Teraz pokażę wam, jak się już zakumplowały psy z perełką. Tylko chodzi o to, że jak perełka nie biegnie, to jest wszystko dobrze. A jak ucieka, no to czarny ją goni, bo brązowy to już mniej. No to patrzcie, jak się tam miziają. Jak perełka nie biega, to psy ją liżą. No dobra, dobra, starczy tych pieszczot. <laughs> Patrzcie, jak perełce się podoba. No, nie łapą, nie wolno łapą na perełkę. No już, już, starczy tych pieszczot. Dobra, wystarczy tych pieszczot, bo dzisiaj nie ma czasu. Trzeba się szybko brać za robotę. No bo trzeba. Za robotę się trzeba brać, bo do roboty trzeba jechać. I tak w kółko. Trzeba królikom oporządzić, woda im się pokończyła. A gdzie ten duży? Mam nadzieję, że nie uciekł, bo on ostatnio coś tu kombinuje. Nie, jest. No, nie zaczepiaj go tam. Dobra, jest, bo patrzcie, tutaj mi się chciał skubaniec podkopać. Zaraz wam pokażę. No, odsuń się. Edziu, Edziu. Ła, ła, wiesz, jaki ty masz ostre już pazury. Już nie jesteś taki szczeniak, jak byłeś. Już, siadaj, siadaj. Dobra. No bo nie wiem, czy wam pokażę, jak się podkopał, bo on szału dostał. Uspokój się, uspokój. Ojejku. Ciężka sprawa będzie. Już? Albo dobra, dam im coś do żarcia. Dobra, psy dostały po kostce, ale chyba za małej, bo już takie ostatnie mi zostały. Tylko chrupnęło im w zębach i tyle, są z powrotem. Ale dobra, pokażę wam, jak ten się podkopał. No, spokój, spokój. Widzicie? Tutaj. Cofaj się, cofaj. Ach. No dobra. One coś dzisiaj, nie wiem, wiosnę poczuły. Mają za dużo energii. I tu się wykopał. Ja tu kamień podłożyłem, trochę przysypałem. Ale najlepsze było to, że tu było na wylot, no dało się przejść, a on był w środku. I widać było, że tu też było tak wykopane. To już wróciłem z roboty, było ciemno w nocy. To wam już nic nie nagrywałem, to też było wykopane i nie wiem, czy psy go zapędziły z powrotem do środka, czy sam gdzieś tu pobiegał i wrócił. Na razie ma zabezpieczone. Tym trzeba szybko wody dać, bo jest gorąco. Już przez dzień widzicie, całe butle powypijały. No to bierzemy się za robotę.
Dobra, woda nalana. Trzeba teraz im dać zboża, siana, marchewki, bo już tu wszystko wyjadły. Smakuje im, smakuje. Jeszcze trochę siana. Będzie komplet. Siano to nie dla was. Masz tam do paśnika trochę. Ty masz trochę. A jeszcze będzie dużo. No i ty masz trochę siano, to lubią. Zawsze znika. Ten na dole jeszcze siana dostanie. No nie zaczepiajcie go. Już, już, chować mi te głowy. No i biały jeszcze masz więcej. Sobie zajadaj. Dobra, zamykamy te budki. Czas goni. Robota nie poczeka niestety. To można schować. Do kurnika, tylko jeszcze kur nie ma. Dobra. Aż się zgrzałem. Zamykamy, wychodź, bo zamykamy. Potem kódeczkę. Co jeszcze trzeba tu zrobić z rana? Szybko przejrzeć, czy coś tu nam rośnie. Gruszka elegancko. Czereśnia elegancko. O, a kogo my tu mamy? Perełka. A widzisz, bym cię puścił na dwór, ale ja będę w środku nocy. To byś nie miała jak w liście, nie zostawię okna otwartego. To nie wiadomo, jakaś burza może nadejść czy coś. Posiedź dzisiaj trochę w chałupie. Północy latałaś. Po dworze. A, ładna pogoda, trochę szkoda w domu siedzieć, wiadomo. Ale co zrobić, no. Dobra, nie wygląda to źle. Lecę podlać chociaż bluszcz, wiem, że w dzień to trochę słabo, ale w nocy będę trochę późno. One niby muszą mieć ciągle wilgoć, bo póki są takie małe, to nie pobierają wody z ziemi, tak słyszałem. Muszą mieć ciągle wilgotno. No to lecę. Można zaczynać operację bluszcz. Ach. Muszę sobie kupić takie ustrojstwo na koniec węża, co ma, wiecie, funkcję start-stop. To by ułatwiło życie. No ale nie ma kiedy. Może po majówce się uda. O, jaki motylek ładny przyleciał. Co tam, motylku? Uważaj, bo tu wszyscy polują na motylki. O, jak się ładnie dał nagrać.
Motylku, ja na twoim miejscu to bym się już zawijał. Bo te psy to lubią tutaj na motyle popolować. Ale teraz może są czym innym zainteresowane. I lejemy. Wiosna się zaczęła pełną parą. A ten tutaj, ten to spokojniejszy. Tylko perełkę gania, no. Może się oduczy, ale patrzcie, jednego pogłaszczecie, od razu jest drugi. Nie rusz, nie rusz. Nie skacz, no, patrzcie. Skoczy i cały człowiek brudny. Najgorzej jak się z roboty wraca, bo to w takich ciuchach, wiecie, wyjściowych. Może jak ktoś się zna, to mi podpowie, czy dobrze robię, bo ja go tak sowicie podlewam. Aż jest prawie cały zatopiony, ale patrzcie. Tu też było tak podlane ile? Dwie minuty temu? Cała woda zeszła, no bo jest suchutko. Ale ładnie wygląda ten bluszcz. Chyba się przyjmie, dobrze by było. Nie chodź tam, no nie chodź tam. No jeszcze się połóż w ten bluszcz. Będzie luks. No następny. Ja to coraz bardziej się czuję jak chłoporobotnik. Chyba za komuny było takie określenie, nie? Jeszcze kury będą, więcej królików i śmiało będę mógł w rubrykę zawód w jakichś ankietach wpisywać chłoporobotnik. Wszystko podlane z tych bluszczy. Lecę zakręcić wodę i się ogarniać do roboty. Teraz sobie przypomniałem, że nawet śniadania nie zjadłem, ale chyba już nie zdążę. Trudno, obiad zjem na śniadanie. Gdzieś w robocie. A ja się przebieram, ogarniam. Może jakąś kanapkę zdążę złapać. Może się uda trochę potoknąć się całe. Spociłem przy tym porannym obrządku. Ale to nie koniec gniota. Może wam dogram, jak wracam z roboty, to będzie pewnie z druga w nocy. Ale tak myślałem, że wam pokazać, jak psy reagują, jak przyjeżdżam. Tylko będzie noc, nie wiem, czy coś będzie widać. Ale zostańcie, jeszcze tam z minutkę ten gniot potrwa. Chodź. No chodź, chodź, chodź. I godzinka drogi do roboty. Jedziemy, ale nie mam dobrych wieści.
Jesteś z powrotem online. Godzina przyjazdu została zaktualizowana.
Bo rezerwa się zapaliła, trzeba będzie zalać. Aj, to mi się urywa. Dobra, wyłączam kamerę. Chyba Warszawa na majówkę jedzie. No, jedni na wolne, a ktoś musi robić w tym czasie.
Makabra, cztery stówy za bak. Jeszcze niedawno dwie stówy płaciłem.
Skręć w prawo, zjazd.
Jak tak dalej pójdzie, to będę dokładał do jeżdżenia do roboty. No i dobra, ja już dojeżdżam. Do zobaczenia za dwanaście godzin w środku nocy. Teraz trzeba do domu jechać. Godzinka i powinienem być na bazie. Gdzieś koło drugiej. Lecą, lecą łobuzy. Co łobuzy? Tęsknione? Cieszą się? Uważaj, uważaj na bramę. No do przodu, bo nie wjadę. Tak, teraz jeszcze zamknąć tą bramę. Tam to jeszcze coś widać, ale tutaj to te lampki solarne dobrze, że mam. Ciekawe, czy coś się w ogóle nagra, bo ciemno to jest tak. Bo tak ciemno tu wszędzie. Dobra, wchodzimy. Co, perełka? Też stęskniona? O, perełka za brzuchem. Najlepiej. Dobra, wychodźcie. Wychodź. Wychodź, wychodź, wychodź. Starczy miziania perełki, starczy. Chodźcie, łobuzy. Nie wiem, czy druga dziesięć w nocy to dobry czas na karmienie, ale one się przyzwyczaiły, że jak wracam z roboty, to dostają. Będą drapać w drzwi. A chodzi o to, że rzadko tak późno wracam, nie? Muszę im dawać do osobnych misek. Już szmaty z budy powyjmowały. Muszę im dawać do osobnych misek, bo się pogryza, jak mało zostaje. Ten sobie je tam, ten je tutaj. Co tam żyjecie? Gdzie ty masz paśnik? Oż tam. No dobra. Ale co, widzę, że tam pusto, wszystko wyjedzone. Też wszystko wyjadłaś, a ty masz jeszcze zboże. No najlepiej, na, nawalić do zboża, no. Świetny plan. Pogratulować, na pewno będzie teraz lepiej smakowało. A ten to znowu haczyk sobie otworzył. Muszę tu jakieś lepsze zapięcie zrobić, bo się to otwiera, ale też ma pusto. Dobrze, że wody jeszcze mają. A ty jak tam? Dobrze się masz? Kiedyś ci umyję tą szybę. Wodę masz? Tak, ma na pewno.
Ej, tu to, a gdzie masz drugą miskę? Tam. Zaraz i ty dostaniesz. Ładnie wszystko wyżarły. I pyk, proszę. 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 Nie bój się, to marchewka. Ty tam nie zaglądaj do niego. Ten to ciekawy, no. No czekaj, tu zamknąć muszę haczyk, no nie łap mnie. Oj, tak. Wiem, że bardzo lubisz mnie łapać za ręce. Dobra, zamknięte, no. <laughs> Nie skacz, nie skacz. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Jest godzina gdzieś druga dwadzieścia. I tak wygląda dzień z życia chłoporobotnika. Jeszcze kur nie ma tyle dobrze. Znaczy nie dobrze, no ale zawsze to te dziesięć minut do przodu teraz przy oporządku. A ja co, biorę się za składanie tego materiału, żeby go rano albo jakoś tam chociaż w południe puścić. Żebyście mieli co oglądać. Tyle dobrych komentarzy i miłych się naczytałem, że nie no, muszę przysiąść. Już oczy mi się trochę kleją, jak może widać, ale spróbuję to poskładać i wrzucić, niech się ładuje, bo z dwie godziny będzie się ładowało do internetów. Dobra, nie przedłużam, bo jest późno, środek nocy, zaraz rano, a to jeszcze trzeba poskładać. To ja się biorę za robotę i do zobaczenia na kolejnym gniocie. Na razie, cześć. Godzina trzecia czterdzieści dwie i właśnie skończyłem montować. Teraz zrenderować i można wrzucać.